Cześć, czołem. Dziś będziemy się zajmować niezmąconymi. Będę to robił jak zawsze z wojskiem słabym, jako że nie lubię przepakowanych oddziałów, a na przepakowanych zresztą każdy może. Postaram się pokazać to jak zawsze właśnie na czymś słabszym. Jak to wygląda? Otóż trafiły nam się same duże pajączki. Jest to całkiem fajny układ. Z jednej strony pająki te polują na odległość i pętają, więc jeżeli dobrze się ustawimy, będziemy mogli się nimi zajmować bez problemu. Cały czas z tego samego pola. Jak widzicie, również mapa wylosowała się, a właściwie trafiłem na taką mapę, ponieważ mapy się tu nie losują, która bardzo sprzyja takim walkom. Dodatkowo oprócz podstawowych jednostek mieczotarczowych, czyli gwardzistów i pretorian, czyli jednostek zwarcia, mamy tutaj oczywiście lecznicę, mam dwóch łuczników, jak widzicie, i błyszczki chwały. Taktyka tutaj jest jedna, sensowna, tak naprawdę przy tym układzie, no chyba że ktoś znajdzie coś ciekawszego, niech pisze, niech mówi, niech trąbi. Otóż wystarczy zablokować pola odpowiednie i utrzymać szereg. Tak jak widzicie, w pierwszej tutaj rundzie podchodzę bez żadnych dodatków, jak najbliżej się da, a do tych pól, na których stoją pająki. Oczywiście teraz muszę użyć natchnionego natarcia, jeżeli chcę zablokować te pola, ponieważ inicjatywy nie miałem zbyt okazałej. No i podstawię się w taki sposób, żeby dwie postaci uderzały w górne pole w tego pająka, który ma teraz 76. No i jedna, a właściwie no też dwie w sumie, bo to jest taki układ, będą uderzały w te pająki na dole. Przy czym jednostek mam tylko 3, więc będę musiał decydować, czy uderzać w tej chwili lepiej będzie mi w Tego na górze czy w tego na dole. Oczywiście tak naprawdę uderzę może na początku kilka razy, a może nawet tylko dwa razy, potem będę jedynie się bronił i całą robotę będą załatwiali za mnie oczywiście łucznicy i blaski chwały. Dlaczego nie będę uderzał? Jak już pewnie wiecie z innych moich filmików, taktyka blokująco, agresywna, ale z tyłu, na tylnych szeregach wroga, polega na tym właśnie, żeby utrzymać szereg jak najdłużej pierwszy przy życiu przeciwnika, co nam daje małe dosyć obrażenia od tego właśnie wroga, bo po prostu on obrywa, za każdym razem te obrażenia są coraz mniejsze i jednocześnie staramy się tutaj atakować przeciwników z tyłu. No dobrze, tutaj jednak się zostawię w ten sposób gwardzistami, nie będę kombinował i zrobię to tak, że dwóch będzie lało górę, jeden będzie lał dół. A to dlatego, że jak widzicie, większość pająków skupiła się na górze. Nie potrzebuję więc tutaj jakichś specjalnych kombinacji uskuteczniać. No, kapłani z jednej strony fajnie, że są, z drugiej strony nie są zupełnie na to miejsce, ale jeżeli nie mamy innych jednostek, czyli nie mamy jakichś gwardzistów, jakiejś kawalerii, kogokolwiek, kto mógłby w zwarciu sprawnie walczyć, to zostają kapłani. Miejmy nadzieję, że nie będą zbyt mocno obrywali, chociaż prawdopodobnie oni będą tutaj celem. Nie wzmocnieni pretorianie, a właśnie kapłani, bo stworki lubią sobie wybierać, no właśnie, lubią sobie wybierać słabszych. <clears throat> Tak zresztą też mapy się losują. Na pewno zauważyliście, jeżeli we dwójkę gracie, to zazwyczaj większa masa wroga pojawia się gdzieś po stronie tego słabszego gracza. No dobrze, co tutaj trzeba robić? Decyzja jest zawsze taka, czy atakujemy, jeżeli się to uda, z tyłu lub oskrzydlamy, czy atakujemy z przodu. Oczywiście jeżeli ewidentna jest sytuacja, że nie musimy od przodu atakować jakiegoś przeciwnika, to wiadomo, że zawsze, zawsze staramy się tak ustawić, żeby zaatakować z tyłu. Natomiast czasami się tak zdarza, że trzeba osłabić tego gościa, który jest tuż za pierwszoliniowym przeciwnikiem, tak jak w przypadku tutaj na przykład tych pająków, które mają 122 sztuk, ponieważ one za chwilę wymienią się z tymi pająkami, które mają 31. No, tu się trochę sytuacja zmieniła, bo mogą się też wymienić z nimi pająki, które mają 161. Ja natomiast będę strzelać w gościa z piętnem duszy, ponieważ szkoda mi tego piętna duszy. Jak już sobie jest i wiadomo, że zadam największe obrażenia w to stworzonko, no to będę to atakował stworzonko.
W sumie trochę nie za ciekawie stoję blaskami. Myślę, że dobrze będzie w którymś momencie podskoczyć troszkę bliżej. Ale to za chwilkę. Bitwy trudne zazwyczaj, jak już pewnie widzieliście na innych moich filmikach z cyklu Heroes Online, trwają długo. Trwają długo po pierwsze dlatego, że trzeba zmusić troszkę mózg do wyższych obrotów i kombinować, jeżeli nie chcemy stracić jednostek. A po drugie dlatego, że jest tych jednostek dużo więcej, dużo więcej rund mija, zanim cała walka zakończy swój przebieg. No i oczywiście dlatego, że po prostu że są trudne. Ten trzeci punkt to mi się nie udał. Trudne bitwy są trudne. Jak widzicie, tu na górze zostawiłem gościa, jednego pająka, który ma w tej chwili liczebność oddziału równą 1. On był na piętnie duszy. Nie ma sensu już tego piętna tam utrzymywać, nie ma sensu też tracić ruchu na jedynkę, która tak czy inaczej prędzej czy później sama gdzieś podejdzie kąśnie i w odwecie padnie, prawdopodobnie zerując obrażenia, jakie mogłaby zadać. Tak, tu po podsunięciu teraz będę miał lepszy tymi blaskami, lepszy komfort wyboru, bo będę mógł atakować ze skrzydła, z tyłu. Także to ma sens. No tutaj też, zobaczcie, trochę zależy mi na czasie. W związku z tym chyba za chwilę przestanę się przejmować zupełnie tym, kto stoi w pierwszym szeregu i atakuje mnie. Szczególnie, że odwet jest całkiem sążny tych tutaj moich kapłanów. Pająki nie lubią płomyków. Z płomykami jest tak, że one się raczej nie kumulują. Może, wiecie co, akurat to może śmieszne jest, ale ja nie przypatrzyłem się temu. Tak na 80% z tego co kojarzę, one się nie kumulują, więc warto zwrócić uwagę na to, czy strzelamy dwa razy płomieniem. Nawet jeżeli, słuchajcie, płonąca strzała zada więcej obrażeń, powiedzmy o 3 obrażenia, niż zwykły strzał, to ona zada jeszcze 3 obrażenia dodatkowo w następnej turze.
W związku z tym wystarczy sobie to pomyśleć chwilę i jeżeli uderzymy w gościa dwa razy płomieniem w jednej rundzie i zadamy mu 6 obrażeń, a potem dostanie tylko z jednego płomienia kolejne 3, to jest to mniej korzystne niż jakbyśmy dwa razy uderzyli różnych gości, bo tak naprawdę łącznie zadamy tych obrażeń 12 zamiast 9. Także zwracajcie na to uwagę, zwracajcie też uwagę, bo widzę, że częstym błędem nie tylko u ludzi, z którymi czasem grywam, ale też i u mnie z niedopatrzenia jest to, że nie zwrócę uwagi, jak na przykład jakiś przeciwnik jest spowity jakimś odrętwieniem, jakimś oślepieniem i gdzieś to oślepienie jest rzucone właśnie tuż po efekcie, który zada obrażenia za chwilę. No bo wiadomo, że wtedy wróg wyjdzie z tego stanu i zaraz będzie mógł wykonywać ruch, na przykład w następnej turze, czy w momencie, kiedy na niego przyjdzie kolejka. A jakby obrażeń mu nie zadaliśmy, prawda? To zadaje mu zdolność, czy tam efekt, który na nim się znajduje. Także trzeba patrzeć na te ikonki. Wiadomo, że czasem z rozpędu robi się różne rzeczy, ale trzeba zwrócić uwagę na to właśnie. Te pająki wyglądają trochę jak takie pszczółki z urwanymi skrzydełkami. Spadły gdzieś z anielskiego nieba i już nie produkują miodku, tylko jadek. Ale powiem wam, podobają mi się, naprawdę. Pająki w tej grze fajnie są zrobione. Chociaż mają oczy czasami w dziwnych miejscach i tylko sztuk dwie, zamiast tylu, ile szanujący się pająk mieć powinien. Ale są fajne i fajne, że ubija się je w też charakterystyczny dla pająków sposób. Na przykład na grzbiet padają i potrzepią nóżkami, albo coś takiego. Albo po prostu zostaną klapnięte. Dobra, ja tutaj się nie będę spinał. Strat, jak widzicie, nie mam jakichś tam wielkich. Tak wygląda walka z niezmąconymi. Nie chce mi się już tego leczyć. Mógłbym wyjść bezstratnie oczywiście. Natomiast ja spróbuję wam jeszcze pokazać jedną walkę w trochę trudniejszych warunkach. Ta mapa, którą żeście widzieli, nie wiem, czy będzie mi się chciało robić taki cykl o fajnych mapach, czy nie, ale wam od razu pokażę, w tym miejscu się znajduje. W tym miejscu możecie zawsze znaleźć ten układ mapy i zawsze taką taktykę próbować zastosować. Tymczasem do następnego odcinka, może za chwilę. Tak jak obiecałem, raz jeszcze potańczymy z niezmąconymi. Jak widzicie, przewaga jest całkiem fajna, przyjemna tutaj w ich wypadku, jeśli byśmy weszli nie tam, gdzie trzeba i nie wylosowałoby się coś takiego w miarę sensownego, to mógłby być spory problem. No, jest nieźle. Jest nieźle. Mapa, zobaczcie, daje nam tutaj znowuż możliwości zastosowania blokady, natomiast sytuacja jest trudniejsza. Mam jednostki takie, jak miałem w poprzedniej bitwie z zmąconymi, przy czym tutaj pająki będą się do nas pchały dwoma ścieżkami. I tu taki dylemat może przede mną się pojawić, mianowicie czy ja postawię tego pretorianina, którego postawiłem tu, gdzie postawiłem, czy o jedno pole bliżej i dostawię tam inną jednostkę. A tak czy inaczej będę miał problem tu na dole, bo na dole zaraz zaczną się pojawiać wrogowie ścieżką dużo szerszą. Tu na górze ten problem wynika nie tylko z tego, że będzie mi brakowało jednostek, jeśli postawię go dalej, ale z tego, że tak naprawdę Pretorian będą łupać dwa pająki, a nie jeden, bo dwa pola sąsiadują z nim od strony przeciwnika. No, myślę, że strategię tutaj zastosuję taką, że spróbuję zostawić jak najszybciej te dwa pola dolne słabszymi jednostkami, czyli gwardią i kapłankami. No fajnie, jakby to były kapłanki, no ale to są kapłani niestety. Zostawię to kapłanami i gwardzistami po to, żeby mi się pająki nie dobrały do łuczników. Natomiast łucznicy będą rozdawać gdzieś tam razy w odpowiednie miejsca, w zależności gdzie będę ich potrzebował. Myślę chociaż, że gdy w zasięgu się tutaj mi pojawią ci dolni, to ja najpierw sobie z nimi poradzę całkowicie, żeby móc zwolnić gwardzistów i przerzucić ich ewentualnie w okolice Pretorian. No, w tym wypadku w sumie stuknę tego stworka, żeby nie zadał mi dużych obrażeń w Pretorian, którzy będą musieli trochę na siebie przyjąć tym razem. A następnej rundzie czy za dwie może gdzieś przestawię sobie blaski bliżej. Lubię takie mapy, lubię mapy, których jest to wszystko tak rozłożone, że można się gdzieś zostawić, można i trzeba gdzieś jakąś taką fortyfikację, że tak powiem, improwizowaną z ludzi ustawić i dbać o to, żeby gdzieś tam się nikt nie przedarł. A z drugiej strony nie ma takiego zalewu wrogów totalnie ze wszystkąd, ze wszystkich stron, bo wtedy to jest bardziej walka na kto mocniejszy, a nie kto lepiej kombinuje.
No tu spętania na dole jest praktycznie nie straszne, ponieważ ja mam stać tu, gdzie stoję, pająki i tak do mnie podejdą, ponieważ nie potrafią nic innego na dystans robić oprócz spętania. O, jak pięknie. Od razu osłabienie go dopadło. <clears throat> Jak widzicie, tutaj żadnego czekania nie ma sensu robić, nie ma sensu podchodzić, nawet jakby się dało podchodzić, a zawsze defense doda mi odporność. Nie wiem, czy wy używacie tych, tak sobie myślę teraz, zwojów autobitwy. Ja kiedyś z nich korzystałem, teraz już nie korzystam z nich wcale. Kiedyś jak potrzebowałem szybko zasobów, to brałem najtańsze wojsko i jeszcze je tak rozkładałem, żeby jak najmniej te 5-10% mi zadało obrażeń, mimo wszystko. Natomiast teraz w ogóle nie widzę sensowności tego. Ta bitwa automatyczna mogłaby jakoś być, kurczę, troszkę zmieniona. Coś tam mogliby poprawić, żeby to było bardziej użyteczne. Ciekawe, te pająki się zachowują, że się wycofują. To na moją korzyść całkowicie i tutaj jakby no mogą się bać o te swoje nędzne żywoty, bo mam bardzo długi, długi, ciężki miecz, ale myślę, że zdecydowanie na ich korzyść byłoby bardziej atakowanie i ewentualnie wymienianie się siłą jednostek co rundę. Wychodzi na to, że pretorianie sobie tak fajnie radzą i tutaj ze wsparciem łucznika, że jak ja skończę te na dole pająki, to już prawdopodobnie na górze impreza również będzie już praktycznie się kończyć. Dobra, teraz też dobrze musiałem się spieszyć, bo trzeba zacząć używać tych kapłanów. Zobaczcie, mam co prawda healing na bohaterze, ale to zawsze kosztuje manę, to zawsze trwa. A kapłańskie zdolności mi się tu marnują. No, kogo byście liczyli? Oczywiście kapłanów, wiadomo. Dlaczego? No bo jak będą zdrowsi, to i zdrowiej poleczą. Jakby ktoś tam jeszcze nie wiedział.
Jest płomyk nadziei. Dwa pająki się zblokowały defensywnie, a dwa bardzo chętnie przyjmą. Aj, się rozpędziłem. Mogłem w tego w środku uderzyć. Właśnie z racji tego defensa, którego nie ma założonego na sobie. <clears throat> Sorry. Tutaj warto, czy ja będę spętany, czy nie, nie wiem, czy mi się uda wyjść. Oczywiście gwardzistów podstawić pod pretorian, bo zasłona tarczowa będzie tutaj fajnie się zgrywała w dwóch oddziałach. A ja sobie podejdę trochę. No tak, koniec. Znowu poddanie. Słuchajcie, no bitwa, jak widzicie, już ma się ku końcowi i pewnie tak jak widzicie, straty tutaj praktycznie będą, jak wytrwam do końca, że tak powiem, bo już pomału coraz mniej mi się chce czekać, tak dużo jest tych oddziałów. Ale jak wytrwam do końca, to mogą być chyba zerowe. Jakoś tak jak się pojawia granica możliwości utrzymania zasobów w danej liczbie i ja już jestem przy tej granicy właśnie i mam jeszcze pełno jednostek w miastach, no to z czasem jest tak, że się po prostu <clears throat> nie chce grać bezstratnie zupełnie. No bo to są oczywiście trudniejsze bitwy. Natomiast jak wiecie, z misji gildijnych na przykład, tudzież innych misji z tablicy, czasem się trafia, że trzeba tam w trudnej bitwie załatwić właśnie jakichś niezmąconych, których wcale byśmy nie chcieli dla pedeków załatwiać, czy zasobów, albo załatwić jakieś skorpiony gdzieś tam na górze, na równinach zalanych. Także no tak to wygląda wszystko, że czasem się po prostu traci to wojo. No pięknie, zobaczcie, to będzie, jak mi się uda wejść w takt, to jeszcze tych pretorian nawet nie będzie trzeba specjalnie czekać na nich, żeby ich uleczyć w ostatniej rundzie. No i oczywiście, wy wiecie o tym dobrze. Jest ten błąd cały czas w grze nieszczęsny. Ja tak naprawdę już nie walczę. Ja tak naprawdę tylko wybijam przeciwnika. Kiedy on będzie naprawiony? Chociaż ku uciesze graczy w większości pewnie jest ten błąd. No bo co, bo się gra dużo łatwiej.
Dobra, tak to wygląda to wybijanie. Ja już was nie będę dalej zamęczał. Zapraszam was do następnego odcinka. W ogóle to zapraszam was do oglądania nie tylko tego filmu, tych filmów z Heroesów, ale też i innych filmów z innych gier. Może macie jakieś propozycje co do gier, jakie chcielibyście tutaj zobaczyć, lub na przykład co byście chcieli zobaczyć w Heroesach jeszcze, co powinienem według was opisać. No i wpadajcie na kanał na YouTubie, subujcie, pokażcie, że wam się podobają filmiki i żeby mi się chciało je dalej kręcić dla was. Dobra, do następnego razu, dzięki, trzymajcie się, cześć.